Siemaneczko, z tej strony Mateo. Dzisiaj znajdujemy się na polu, o którym mówiłem Wam we wcześniejszym odcinku z poszukiwań wykrywaczem. Tak jak kiedyś wspominałem, przez wiele lat była tu posiana kukurydza, teraz było posiane zboże, tak więc mamy fajny, równy teren. Można pochodzić, po kukurydzy zawsze tutaj były duże bagniska, duże kolejny, tak więc sporo sygnałów mogłem ominąć. Zobaczymy, czy coś się nam uda dzisiaj trafić. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Sprzęcior już mamy gotowy, jeszcze jakaś szybka szamka i ruszamy na poszukiwania. Pierwszy dołek, pierwszy sygnał, pierwsza znajdka. Mamy jakiś taki element, takie okucie. Wygląda trochę to jak zamknięcie od menażki, ale biło to na mosiądz. Jeżeli wiecie, co to może być, to mi podpowiedzcie w komentarzach, ale wygląda to jak jakieś właśnie zamknięcie od jakiegoś kufra może, albo od jakiejś innej skrzyni. Powiem Wam, że chyba jednak dobrze to pole wtedy przeszukałem, jak to była kukurydza na jesień, bo chodzę ponad pół godziny. Jak wtedy wychodziły te plomby, guziki, tak teraz tylko ten element z takich ciekawszych, a reszta to po prostu same badziewie. Odpuszczam sobie tą miejscówkę. Taktyczna zmiana miejsca. Widzimy się za chwilę na dalszych poszukiwaniach. Kolejne znalezisko na innym poletku. Część chyba od jakiegoś kultywatora. Kawał po prostu meliszcza złomu. Pole ciężkie do chodzenia, ponieważ jest to pole po rzepaku, już zdążyły te wszystkie chwasty poodbijać. Detektor co chwila się wzbudza, jeżeli się coś uderzy. Przerąbane warunki do szukania. Zmieniłem znowu miejscówkę, bo na tamtym polu też kompletnie nic nie wychodziło i wróciłem tu na to pole, które widzieliście we wcześniejszym odcinku, czyli tutaj, gdzie została znaleziona ta niemiecka odznaka i monetki. No i mamy jakieś efekty, bo zobaczcie, na samym wierzchu też leży jakaś monetka. Złotóweczka z okresu PRL-u. Aluminiowa, rocznik. Kurde. 1977, tak więc pozdrawiamy rocznik 77. No i szukamy dalej. No a teraz znaleźliśmy jakąś taką rączkę, taki uchwyt. Tutaj w środku mamy gwint, tutaj mamy takie perforowania, żeby lepiej w dłoni leżał w trakcie odkręcania od jakiejś korbki. Musi to być na pewno.
Uszkodzona łuseczka z Mausera, rozerwana, spłonka zbita, tak więc jakieś działania drugowojenne też tu musiały się dziać. Kawałek aluminiowego sztućca, albo łyżeczki, albo widelca. Tutaj mamy jakieś zdobienia, ale to zwykłe, badziewne aluminium, nic szczególnego. No i z dołka wyskoczyła nam druga monetka, czyli mamy normę. Tym razem mamy 50 groszy aluminiowe z PRL-u, rocznik 1978, tak więc tym razem pozdrawiamy 78, wcześniej był 77, więc może znajdziemy jeszcze 20 groszy z 79. Taka pierdółeczka, mamy nakrętkę z wentyla, z dętki rowerowej. Trzecia monetka w dniu dzisiejszym. Zaczyna mi się to coraz bardziej podobać. O, i znowu mamy pięćdziesiąteczkę rajsfenolki z kłosami. I który rocznik? 1922. A tamte dwie, które tu znalazłem wcześniej, to miały rocznik z tego, co później doczyściłem. 20 i 21. <laughs> Ciekawa sytuacja. Teraz mamy jakiś taki większy kawał meliszcza. Na początku myślałem, że jest to piasta z roweru, ale to jest zbyt grube. Jakaś po prostu tuleja z jakiejś maszyny chyba rolniczej. Kawałek łyżeczki aluminiowej. Jeszcze dwa kółeczka po polu i uciekam, bo już mamy godzinę prawie 13, a ogólnie to już jest od 9. Za mało sobie wziąłem picia, strasznie gorąco, tak więc mówię, dwa kółka i zawijamy się na chatę. No i co z dzisiejszych poszukiwań jest to, co widzicie. Najciekawsze rzeczy to te monetki, ta pięćdziesiątka niemiecka, tutaj monetki z PRL-u, tak więc normę mam. Jak to mówią, liczy się wypad. Tutaj same śmieciochy i tak nie wszystko nagrywałem. Tak więc co, byłoby na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.